trzynastego września. Dziś trzynastego września prowadzi nas błogosławiony Franciszek Drzewiecki, polski ksiądz, orionista i męczennik, który w obozie koncentracyjnym oddał życie, pozostając wierny Chrystusowi i swojemu powołaniu. Franciszek urodził się dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset ósmego roku w Zdunach, niedaleko Krotoszyna w Wielkopolsce. Od młodości był pobożny, pracowity i wrażliwy na potrzeby innych. Po ukończeniu szkoły średniej wybrał drogę kapłaństwa i wstąpił do zgromadzenia zakonnego Małe Dzieło Boskiej Opatrzności, znanego jako Orioniści, założonego przez świętego Alojzego Oriona. W tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku przyjął święcenia kapłańskie. Pracował jako nauczyciel i wychowawca w zakładach prowadzonych przez swoje zgromadzenie. Wyróżniał się łagodnością, cierpliwością i głęboką troską o młodzież. Był kapłanem, który nie tylko nauczał, ale przede wszystkim towarzyszył, słuchał, wspierał, prowadził do Boga. Kiedy wybuchła druga wojna światowa w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, został aresztowany przez Niemców za to, że był kapłanem i głosił Słowo Boże. Przewieziono go do obozu w Dachau, a następnie do Mauthausen. Tam przeszedł przez nieludzkie warunki, jak głód, ciężką pracę, zimno i choroby. Świadkowie wspominają, że mimo cierpienia nigdy nie tracił ducha. W obozie modlił się za współwięźniów, dzielił się skromnymi racjami jedzenia i starał się podtrzymywać innych na duchu. Współwięźniowie zapamiętali jego pokój serca i uśmiech, który zachował nawet w piekle obozowej codzienności. Zginął trzynastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Gusen, mając zaledwie trzydzieści cztery lata. Oddał życie jako wierny świadek Chrystusa, bez broni, bez oporu, ale z odwagą i ufnością. Papież Jan Paweł drugi ogłosił go błogosławionym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku razem ze sto siedmioma innymi polskimi męczennikami drugiej wojny światowej. Błogosławiony Franciszek Drzewiecki uczy nas, że wierność Bogu i miłość do ludzi mogą przetrwać nawet w najtrudniejszych warunkach. Jego przykład przypomina, że świętość to nie oderwanie od życia, to nie odrealnienie, ale pełnia miłości w każdej sytuacji, nawet w cierpieniu śmierci. Dziś możemy zadać samym sobie pytanie, jak ja zachowuję się wobec trudności i cierpień? Czy w chwilach prób umiem zawierzyć Bogu i okazać miłość bliźnim, choćby w drobnych gestach wsparcia i nadziei?